MTV Cribs, welcome in my house. Come on, come on. Today we speak English because our opponent is Cedric Lushima. So Cedric, hello. We see you in Saturday, Sunday. And I gonna crush your face. A tak, robię sobie jajka na drogę, klasyk to jest, nie? To już jest tradycja tak naprawdę, że biorę ugotowane jajka, które jebią w samochodzie, tak? Żeby spierdolić trochę humor innym osobom dookoła, jak ja mam zły. No i to jest najłatwiejszy chyba posiłek, żeby wziąć na wynos, który ma w miarę mało kalorii, który mi tutaj bez węglowodaników, białeczko, coś tam, coś tam. No i robię sobie, z racji, że lubię słodkie, no to robię sobie właśnie przed wyjazdem, żeby mój mózg nie czuł się mega osłabiony, omlecika na słodko.
So good and tasty.
3 jajka, trochę mleka, białko czekoladowe, trochę orzechów. I tutaj jeszcze ostatnio odkrycie roku do tej wagi, jakby Michał mi polecił, jogurciki YoPro, to nie jest żadna reklama. Pozdro dla Gamera, bo on jest chyba <laughs> akurat, jak się mówi, ambasadorem. I w jednym jogurciku macie 90 kalorii w tym stracciatella, także no mega, mega kocik. Jak na to, że jestem samoukiem, kurde, wiecie, nie byłem, nie czytałem książek kucharskich, to chyba ok. Napiszcie, czy jest w porządku, czy byście to zjedli z rodziną w Wigilię. Wychodzimy, już jestem cały spakowany. Idziemy, nie? Bo już się niecierpliwy, już wczoraj mi się nudziło, już chcę komuś najebać i wracać i mieć to w dupie wszystko. Lecimy, let's go. Wyjechaliśmy, jesteśmy już na początku podróży do Gdańska. Niecałe 4 godzinki mamy dojazdu, spakowani. Nawet naładowani tym omlecikiem. No i co, chciałem wam generalnie powiedzieć, pewnie teraz jeszcze tego nie ma, ale pewnie już widzicie, że wideo z walki jest po prostu na osobnym kanale, na moim. Ze względu takiego, gdzie już się wypowiadałem kilka razy na wywiadach, że gdzieś tam stwierdziliśmy trochę z Michałem, trochę ja również, że nie do końca mi gdzieś tam odpowiada, czy chcę robić ten content taki rozrywkowy, zabawowy. Może jeszcze przyjdzie na to czas, trochę się z tego, powiedziałbym, wypaliłem, trochę więcej obowiązków zaczęło być w tym życiu codziennym i trochę więcej się zaczęliśmy skupiać na tych treningach, przygotowaniach i w ogóle. Zawsze też mi się marzył taki solo kanał typowo sportowy, jak jakieś takie vlogi UFC czy coś w tym stylu, więc teraz będę po prostu wrzucał mocno sportowe filmiki na właśnie swój kanał. Nie wiem, czy będzie to regularnie wstawiany content na platformę YouTube, że typu tam co tydzień czy co dwa. Raczej jak będzie jakaś wena, będzie pomysł, będzie coś fajnego. Postaram się może jeszcze jakoś dokładniej pokazywać jakieś tam, nie wiem, obozy, przygotowania, ale głównie celuję w taki mocno sportowy klimat typu właśnie walki, być może jakieś ciekawsze wyjazdy za granicę, coś w tym stylu, ale wszystko dookoła MMA, dookoła otoczki sportowej. Także co, zachęcam do subskrypcji i mam nadzieję, że Jeszcze bardziej ten projekt wypali i dobrze się będzie to oglądało, wiozło. Napiszcie pod koniec filmiku właśnie, jakie macie może odczucia, czy właśnie podobało się, czy jest trochę inaczej, czy może jest gorzej, żebym wypierdalał, no nie wiem, coś w tym stylu. Także co, nam zostały 3 godziny trasy, może trochę ponad i widzimy się na miejscu. Do zobaczenia. Jesteśmy już w hotelu, w sumie jeszcze przed. No co, dojechaliśmy, idziemy załatwić formalności, także wiecie, jak to wygląda, zapraszam serdecznie ze mną.
No, to się zdziwię. 100,5.
Ile tam? 98.
W końcu się posłuchał i nie podjadał, nie?
Trochę podjadałem. <laughs> Uderz to wszystko po prostu.
O to chodziło. Trochę gorzej niż Budzian.
Jeszcze raz chcesz? Nie.
No, że mam takie długie nazwisko.
Weź wpisz P tylko i tyle.
Ta. Pet. <laughs> Każdy domyśli, nie?
Albo PD.
PDD, no.
Trochę niżej łapy i sam niżej trochę możesz być. Tak jest okej, no. Gotowy?
3, 2, 1, go.
Jak się chłop trząsł, to jest głowa mała, nie? 6 na 6, ale przypłacił to z tygodniem życia stresu, nie?
Myślę, że z pół kilo już zrzuciłem, nie?
Autentycznie złapałeś dwie pałki, które nie spadły w ogóle.
To jest refleks od Lola, nie? Tak naprawdę, od laptopa, od Lola. No i właśnie od złodziejstwa, nie? Dokładnie to. No co, i kto mi zajebał zegarek? No kto mi zajebał zegarek?
Co ty robisz tutaj? Co ty robisz?
Moje. Ty, no najlepsza siłka hotelowa, jaką widziałem, nie? Chuj, że nie skorzystamy tak naprawdę, ale tu basen, tu na zewnątrz, tutaj weź poka to. To jest moje marzenie, żeby mieć takie coś na chacie. Przed, wiecie, na świeżym powietrzu, woreczek. Mega kot. Bardzo fajnie to wygląda.
Ten, można się poczuć jak Flintstone.
No, to naprawdę. Neandertal, nie? 30 kilo. Ja bym wziął taki na klatę, aby wyglądało, jakbym wziął z 80. Leżę już z ciuchami do wypotki. Już czuję się dość ostro zajechany i głupi. Generalnie zaczynamy dzisiaj pierwszą z dwóch części robienia wagi. Jutro będziemy kończyć to, co zostało.
Nie będę wam pokazywał tego wszystkiego, bo zawsze to tak widzicie, jeżeli się zdarzą jakieś ciekawsze momenty, no to wtedy mam nadzieję, że Daniel je wychwyci. W każdym razie za jakieś 40 minut lecimy z początkiem robienia wagi i mam nadzieję, że na filmiku widzimy się już o 10 rano, jak będę zadowolony, uśmiechnięty i napity. Pozdro.
Chłopie, chłopie, ale weź go nie dotykaj, ty!
Nie się czuję. Zaraz folię aluminiową, jabłko w mordę i <laughs> do piekarnika.
Na piecyk.
No.
200 stopni.
Dobra, kto by chciał wysmarować tak Damiana, niech napisze w komentarzu.
Najfajniejszy komentarz będzie mógł posmarować na następną walkę części dolne. Wyglądam jak jakiś śliski Jacek, nie? Tego. Siemanko Paweł, idziesz posaunować chwilkę?
Wyglądasz, jakbyś na Kraku był miesiąc.
Ty, no tak wyglądam, nie? Takie mam oczy błyszczące, ale jeszcze się pocę dalej. Jesteśmy po dwóch sesjach. No poszło... Czekajcie, oprę się. Poszło mega dobrze, bo zostało nam co? Kilo 100, prawda?
No to jest majtki to 900, nie?
Kilogram około. No to jest mega po prostu dobrze. Nie wiem, co więcej powiedzieć, bo mam mega już ograniczony zasób słownictwa, jestem głupi. Jutro pewnie na spokojnie się wyśpimy do 8 i wstaniemy tylko, żeby zrobić tą doróbkę. Nie wiem, ile może zostać na sam koniec, 400 gram może do zrobienia jeszcze, więc już na spokojnie na saunę pójdziemy, zbijemy to i widzimy się na nieoficjalnym ważeniu o 10 rano. Pozdro, bo już mi się ciężko wysłabia. Bye bye.
Siema.
Siema.
Jak tam?
Zaraz 9 rano. Wstałem dosłownie niedawno, 8:20. Kurczę, przespałem 80% nocy, co zazwyczaj jest dość ciężkie przy robieniu wagi wcześniej, no bo jak wypacamy bardzo dużo tej wody z organizmu, jest ciężko po prostu zasnąć, a ja mówię, spałem 3/4 nocy, miałem chyba z 3 sny, jakieś głupie w ogóle, że byliśmy na imprezie i zgubiłem buta i cały czas pytałem Jędrka z Oktopusa, czy może mi ogarnąć tego buta, bo nie mogę iść, wiesz, na imprezę bez jednego buta. No i zaraz sprawdzamy wagę, ja już coś wiem. Posiedziałem dosłownie 10 minut z rana w hardkorowej saunie w dresach. Jest dobrze.
Poczekaj.
Aż za dużo. Boże chroń przed sobą i wrogami. Chudy wiór. Jest. Szypior.
Daj Michał to drugie.
Czekaj, poczekaj, czekaj, najpierw uwaga. 93 300.
93.3 for Piwowarczyk. Now Oleksij Poliszczuk.
Smakuje trochę słono, <laughs> jak łzy wrogów. Idziemy się wkuć jak najszybciej, bo to trzeba teraz działać.
I jest, no.
Ale nie widziałeś całego, nie? Tu już tak 60% zostało, nie?
To pochwal, co zjadłeś tak w skrócie?
Zrobiłem fotę.
Zrobiłem fotę. No tutaj były 4 kiełbaski, 2 kotleciki ziemniaczane, jedno jakieś ciasto puddingowe na ciepło z chrzanem. Tych kanapek było 8, jest 4. Różne wędliny, nie, kanapeczki, bułeczka, pasta jajeczna i tutaj jeszcze jest ananas, daktyle, żurawina, rodzynki, dwa jakieś tam słodsze ciastka, bo Michał mi pozwolił, trochę orzechów. Jeden sok jabłkowy wypiłem, tu jest lemoniada i kawka. O ja pierdolę, ty. Nic nie brałem, panie władzo, nic nie brałem.
Uj, ty. Ile masz w kieszeni i w gaciach?
January rozpal lówkę.
Tu chodzi o to, żeby troszeczkę dymu narobić.
Żeby państwo poczuli.
Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I get let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, ooh, I swear I shoot like Berettas. Yeah. They getting nervous, I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They say they want it, I need it.
Raz, dwa, trzy, jesteśmy na wizji. Dobry, witam ponownie. Nie nagrywaliśmy dla was chwilkę. Po przepałce, po treningu, szybki ogar w łazience i poszliśmy sobie zjeść wszyscy razem burgierka, ale bez sera, z kurczakiem, nie z wołowiną, żeby gdzieś tam w ogóle nie obciążać tych jelit. Orsalitów już wypiłem, nie wiem, z 10. W międzyczasie też przyjechali już wszyscy trenerzy z Unika, Maro, Samociuk i inne osoby właśnie z Unika generalnie. Pogadaliśmy sobie jeszcze troszeczkę o strategii, zapytali, jak się czuję, jak tam waga, wiadomo, takie klasyki. No i wróciliśmy właśnie teraz do pokoju, mamy jeszcze 20 minut, żeby sobie chwilę poleżeć. Spakowałem się już na media trening, na media ważenie i niedługo wychodzimy i widzimy się na oficjalnej ceremonii. Do zobaczonka. Dałem czadu, kurwa. Panaku, cię. Co, wszystkie obowiązki odhaczone na dzisiaj. Media trening, media ważenie, właśnie wróciliśmy do pokoju. Jedzonko jeszcze. Myślę, że jeszcze na spokojnie coś wleci po tym. Jutro, nie? Dzień sądu. Także zapraszam już na sobotę. Zapraszam już na sobotę. Zapraszam już na sobotę. I tyle, nie?
Co tam?
Siemano, no właśnie, ty jesteś pierwszą osobą po mojej <laughs> regeneracji. Co ogólnie po rozgrzewce porannej poszedłem tutaj się już zaszyć do jaskini, spuściłem zasłony, starałem się wyciszyć, trochę się nastroić muzyką, potem w końcu się udało trochę zasnąć, ale już te myśli się kotłują.
Przed walką, przed tym wszystkim pocą się ręce, pocą się nogi, ale to w sumie nie jest nic odbiegającego od normy, zawsze tak jest. Także fajnie, że udało się zasnąć, bo przed tym zaśnięciem to właśnie zajeżdżałem się trochę myślami, mimo że staram się je gdzieś tam odpychać. Nie ma co rozkminiać 100 razy jednej rzeczy. I właśnie ten sen tak mnie nawet wyciszył, dał trochę spokoju. Znowu te myśli zaczęły wracać, ale już czuję, że jestem właśnie taki zregenerowany, full wyspany, nie bolą mnie nogi czy coś tam, bo jeszcze wczoraj, jeszcze dzisiaj z rana w zasadzie odczuwałem tak, nie wiem, trudy trochę tej wagi, trochę może przepałki, coś tam, coś tam, lekko podmęczony tym wczorajszym dniem. Teraz się czuję w 100% już jakby w 100% odpocząłem. No i powoli zaczynam już łapać odklejkę, powoli się zaczynam odcinać już od wszystkich wiadomości. Idę jeszcze teraz coś zjeść w restauracji na dole w hotelu. Wiem, że już tam czeka moja rodzinka, dziewczyna też zaraz będzie, także się z wszystkimi przywitam. Postaram się być jeszcze miły ten ostatni raz, ale już powoli, tak jak mówię, nastrajam się raczej tryb mroczny żniwiarz, nie? Postaram się wydrzeć Cedricowi Lushimie dzisiaj duszę, ostro go skatować. Widzimy się na miejscu. Nara.
Audycja zawiera lokowanie produktu. Polecamy szczerze wszystkie produkty dostępne na stronie www.castorama.pl.
Mamy zestaw makit, szlifierki, kątówki, jesteśmy gotowi.
Sobie zewnętrznie też. Tak, a kurwa. O, tu siedzi. Podczas tego low kicka zesrałem się.
Francuskiej. Tak oto znajduje się tutaj Lushima w miejsce. Na razie chyba panowie bez zaskoczeń, tak? Miał walczyć Belki, tak też toczy ten pojedynek. Świetny lewy Piwowarczyka, znakomicie jeszcze dołożył podbródkowy, zachwiał się nieco zawodnik z Brukseli.
Lushima, odwrotna pozycja, stara się trzymać tą walkę w dystansie Piwowarczyk.
Ale krzyczy też narożnik z Unique Fight.
A gilotyna! Nurkuje, bo to duszenie Piwowarczyk. 3 minuty do końca, mnóstwo czasu.
Jest ciasno, jest ciasno.
Ciasno zapięte, widzimy te...
Koniec! Mega robota tego chłopaka.
To było trochę pójście za wszelką cenę po nogi. Nie można zostawiać głowy w ten sposób, kiedy walczy się z Piwowarczykiem. Może te kilka walk temu ktoś by z tego uciekł, ale nie teraz.
Ladies and gentlemen, in the sixth bout of XTB KSW 107, we have Damian Piwowarczyk and Cedric Lushima. Ref Tomasz Brunder stopped the fight after 2 minutes and 5 seconds of round number 1.
Ladies and gentlemen, your winner by submission, Thompson Damian
Nie udało się w stójce, to wrócił parterowiec, gilotynka i po 2 minutach było poza walką.
Tak myślałem, że Cedric zacznie mocno, zawsze zaczyna mocno walki. Wiedziałem, że... Ja też dziękuję, Leonard, też dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia.
Robisz jiu-jitsu i głowa cię nie boli, nie?
Tak, zdecydowanie. Można się siłować, można się bić, ale każdego się dusi tak samo, tak? Nie ma tlenu, nie ma problemu, <laughs> nie? No właśnie, trener tutaj poleca, zachęca, pewnie, że tak. Jiu-jitsu zawsze warto mieć kilka ukrytych asów. Wracamy do korzeni, do latających gilotynek. Jestem bardzo szczęśliwy, ale jeszcze oczywiście trzeba obejrzeć. Kurczę, no niestety Marcelo się nie udało, ale uważam, że i tak zajebiście mu poszło, znokdownował Przybysza, pokazał się super, wziął walkę w ostatnich sekundach, to jest pracowity gość, kurde, z niełatwego kraju, tak mi się zdaje, raczej tam nie jest super kolorowo, więc cały czas mu kibicuję, razem się przygotowywaliśmy, razem robiliśmy wagę. Marcelo, będzie dobrze. No i teraz wisienka na torcie, Arek, nie? Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. A potem nas czeka w końcu drineczek, bo już Jagermeister jest w lodóweczce przygotowany od czwartku. A jak? Słuchajcie, mam 0,2 lówki z tytoniem, a tu jest policji więcej niż kurwa w moim mieście całym. Idziemy się z sektorem BRD i nie tylko przywitać, mam flagę BRD na plerach, puchar w ręku, no i rodzinka będzie też, nie? Więc trzeba z nimi się złapać, uścisnąć i lecimy na hotel. Mama, zobacz, co mi wyszło. Mama, udusiłem go.
No jako jedyny z Winka wygrałeś, jak się z tym czujesz?
No, dobrze, niedobrze, nie? Dobrze, bo wygrałem, niedobrze, bo chłopaki przegrali, więc no szkoda, szkoda, bo nie będzie na pewno takiej samej aury, ale no ja miałem teoretycznie najłatwiejsze wyzwanie, tak? Chłopaki tutaj walki mistrzowskie mieli. No duże wyzwanie, nie? W każdym razie przygoda się nie kończy. Dalej szlifierka. Tak to wygląda. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ja również przegrywałem. Nie zawsze jest, kurde, niedziela, że jak to kogoś tak się mówi, to? Coś w tym stylu.
Gratulacje.
Dziękuję, dziękuję. Nie ma.
Good. Good, gitarra. Butelki wszędzie, człowiek. Siema.
O, cześć, byku.
Co, w porządku?
W porządku. Masz tyle emocji, człowieku. Siema. Śniło mi się 2 dni temu, że wygrałeś, czaisz to?
Super.
No.
Damian Piwowarczyk! Damian Piwowarczyk! Damian Piwowarczyk! Dziękuję. Dobra, to w hotelu się widzimy. Coś tam idziecie.
Tak się bawi, tak się bawi, Białogard! Tak się bawi!
Dobra, Daniel, tnij to, tnij to już.
Damianku, co to oznacza, że ty idziesz z buta?
Słuchajcie, no tak jest zakorkowane, że bez sensu czekać, bo będziemy już pół godziny jechać do hotelu, a mamy tam 600 metrów, więc idziemy po prostu z buta jakąś drogą, nie wiadomo jaką w ogóle, nie? No i elegancko, wspomnienia, nie? Będą super. <laughs> No, pokaż, pokaż tutaj, jak to wygląda.
Tak o. O.
No i elegancko, ważne, że jest humorek i jedziemy do hotelu, lecimy.
Tu się kameruje.
Jesteśmy już live?
Jesteśmy.
Słuchajcie, mieliśmy dograć końcówkę po gali vloga. Niestety zabłądziłem, jest godzina 17 w poniedziałek, impreza jeszcze się nie skończyła. Mam halucynacje, jestem ekstremalnie odwodniony. Siedzę u kogoś w domu, w jaskini, rolety są spuszczone, jeszcze się nie wynurzyliśmy, także no... Dobra, już starczy tego aktorstwa. <laughs> Wróciliśmy. Cali zdrowi. Akurat jeszcze dosłownie 2 minuty temu okazało się, że dostałem bonus, poddanie wieczoru. Bardzo fajnie, bo konkurencja jednak nie była wcale taka mała, bo i Poliszczuk, i De Fries poddawał. Nie pamiętam, a i Damian Stasiak również poddawał bardzo ładną balachą. Na całe szczęście to ja dostałem, także bardzo się cieszę. Dziękuję KSW. Kurczę, co by tu powiedzieć, nie?
Jak się czujesz?
Jak się czuję? Jak się czuję? Zdrowotnie? Bardzo dobrze. Tak naprawdę nic sobie nie rozwaliłem. Nic sobie nie rozwaliłem nowego. Czuję się tak, jak się czułem przed walką, czyli dalej mnie boli trochę kolano, bo gdzieś tam już dałem posta powalecznego. Musiałem wyjść z niedoleczonym kolanem do tej walki. Miałem nadpękniętą, pękniętą łękotkę, taką niekwalifikującą się do operacji, ale taką, która obciążyła te przygotowania, że praktycznie przez 3/4 przygotowań nie robiłem parteru. Wiem, może to trochę ryzykowne, nieodpowiedzialne, ale no taki jestem. Chciałem bardzo wystąpić w Gdańsku, chciałem bardzo dowieść. Miałem dla kogo. Teraz już po wydarzeniu wiem, że zdecydowanie nie miałem dla kogo, bo moje miasto Białogard, jak i nie tylko Białogard, ale też znajomi z Poznania, rodzinka, fani z Polski przyjechali, słyszałem doping, w końcu mogłem się przekonać, jak to mieć swoich kibiców.
Po prostu na hali, na stadionie, te flagi, to wszystko, te banery. Bardzo dziękuję wszystkim jeszcze raz. Walka super się ułożyła, no bo poddanie 2 minuty, lekko ponad, chyba 2 minuty i 5 sekund. Nie powiem, błędy również były, no bo gdzieś tam kilka razy Cedric potrafiał mnie w stójce, aczkolwiek no ja w ogóle nie odczuwałem tych ciosów, jakoś tak już mam od kilku walk, że totalnie te obrażenia fizyczne nie sprawiają problemu. Prędzej pewnie by mnie odcięło i bym się obudził, niż chyba stwierdził, że coś mnie zabolało. Też była taka taktyka poniekąd, wiedziałem, że raczej będzie się kleił, no bo zawsze to robił i cały czas z tyłu miałem w głowie przygotowaną w razie W latającą gilotynkę, może jakąś anakondę. Bardzo dużo tego robię na sparingu, na zabawkach, na drillach. Praktycznie od początku swojej kariery gdzieś tam na treningach mi to towarzyszy, więc jak poczuję, jak zobaczę sytuację zagrożenia, z której jest kilka niestandardowych opcji wyjścia, no to na pewno z tego skorzystam. Mam nadzieję, że podobał wam się w ogóle vlog, taki materiał. Zostawcie jakiś feedback, co poprawić, co dobrze, co źle. Mam nadzieję, że będzie więcej super materiałów, nie tylko z walk, ale może z jakichś innych sportowych przygód. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy będą to czy zachowam jakąś taką regularność, że będą, nie wiem, co tydzień, co dwa, co trzy. Raczej nie będzie to mój, wiesz, nie będzie mi to spędzało snu z powiek, żebym tutaj dostarczał wam materiały co tydzień, bo też uważam, że to jest mocna częstotliwość taka youtuberska. Ale mam nadzieję, że chociaż raz w miesiącu wpadnie naprawdę jakiś taki fajny materiał, żeby to się też przełożyło na właśnie wyświetlenia, zasięgi i że będziecie po prostu tego wyczekiwać. Także co, aktualnie skupiam się troszeczkę na wyleczeniu tych kontuzji. Trzeba jeszcze ogarnąć te rzeczy powalkowe, czyli jakieś wywiady, właśnie zadbać o dobre relacje właśnie z rodzinką, ze znajomymi, którzy przyjechali, podziękować im, podziękować sponsorom. Wiecie, dokończyć po prostu robotę do końca. No i niedługo myślę, że czekają mnie jakieś wakacje. Przydałoby to się raz, że dla mojego organizmu, dwa, że dla mojej psychiki. No ale walka super się zakończyła, wydźwięk pozytywny, bez kontuzji, także na pewno wracam jeszcze w tym roku dojechać jakąś personę. Kiedy to będzie, nie mam pojęcia. Myślę, że trzeba poczekać jeszcze ze spokojem na rozwiązanie walki, która będzie planowana w Rzeszowie. Być może poczekać na Bartka, aż wyleczy rękę, no bo to są takie najbardziej jasne punkty aktualnie na mapie, które mi się gdzieś tam pokrywają z tym wszystkim. Ostatnia walka na kontrakcie mi została. Też trzeba przemyśleć kolejną dużą decyzję w życiu, kolejny krok, jak to wszystko rozwiązać. Muszę się właśnie zrobić naradę wojenną z trenerami, w jaką stronę idziemy. No i czekajcie na kolejne newsy, nie? Do zobaczenia. Zapraszam na Instagram. W sumie głównie na Instagram, bo tam głównie siedzę, także zapraszam, żebyście jeszcze zobaczyli zdjęcia czy inne filmiki. No i jedziemy dalej z nimi, nie? Pozdro.
Pół.